Możemy się umówić, że do Państwa podejdę po konferencji, dobrze?
Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pani Beaty Szydło, przed delegaturą Urzędu Województwa Zachodniopomorskiego w Koszalinie. Dziś pani prezes odwiedza Pomorze Środkowe. Byli
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, jestem bardzo zaszczycona, że mogę dzisiaj być tutaj w Koszalinie. Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Koszalina, którzy tutaj są razem z nami. Dziękuję, że Państwo przyszliście. Dziękuję tym wszystkim, którzy mieszkają tutaj w Koszalinie i pewnie są też i osoby spoza miasta Koszalin. I bardzo, bardzo cieszę się, jeszcze raz dziękuję, że możemy się spotkać i porozmawiać, ale chciałam powiedzieć o ważnej sprawy, o ważnych sprawach tutaj dla Koszalina, dla regionu. Chciałam powiedzieć o tym, co dzisiaj w Polsce wymaga naprawy i co wymaga dzisiaj naprawdę bardzo dużego zainteresowania ze strony państwa. Czas skończyć z tym, że miasta czy regiony, które rozwijały się, które miały, mają ogromny potencjał, które mogą być tymi motorami napędowymi swoich regionów, dzisiaj są traktowane jako miejsca drugiej kategorii. My się bardzo cieszymy z tego, że rozwijają się duże miasta i duże metropolie. Mówimy o tym, ale musimy jednocześnie bardzo mocno podkreślać, i chcę to zrobić właśnie tutaj w Koszalinie, że trzeba dawać równe szanse wszystkim i trzeba wykorzystywać lokalny potencjał. Państwo musi wspierać obywateli, musi wspierać lokalnych przedsiębiorców i lokalne władze w budowaniu tego ogromnego potencjału poszczególnych części naszego państwa, miast, miasteczek, wsi. Każdy ma mieć równe szanse rozwoju. To jest ta dewiza, z którą przyjeżdżamy dzisiaj między innymi tutaj do Koszalina. To, że Koszalin może stać się Stolicą regionu, który nadaje ton rozwojowi tej części Pomorza, jest i ten potencjał tutaj jest. Świadczy o tym chociażby zaangażowanie lokalnych przedsiębiorców, mieszkańców, ale przecież jest tutaj wspaniała Politechnika, odnosząca różnego rodzaju sukcesy, ale nawet i tutaj trzeba ich przy okazji chcę pogratulować studentom, że ich klub studencki Kreślarnia po raz kolejny został uznany najlepszym klubem studenckim w Polsce. To świadczy o tym, że tutaj jest potencjał. Tutaj jest filharmonia i też chcę się upomnieć o filharmoników koszalińskich, którzy dzisiaj muszą dopominać się o godne traktowanie i godne płace. Trzeba to dostrzegać. I państwo musi wspierać lokalne samorządy w budowaniu potencjału tych lokalnych miejscowości. Drodzy Państwo, tu jest szansa na stworzenie centrum logistycznego dla trzeciego zespołu portów, który mamy w projekcie, w naszym planie, Kołobrzeg-Darłowo. I tutaj jest szansa na to, żeby to centrum logistyczne się znajdowało. Jest potencjał, jest energia, są ludzie przygotowani do tego, żeby to zrealizować, tylko musi być wsparcie ze strony państwa. I dzisiaj Polska potrzebuje programu, potrzebuje harmonogramu, planu, który będzie konsekwentnie realizowany. Ludzi, którzy nie będą podejmo-, nie będą bali się podejmować trudnych, odpowiedzialnych, często może i niepopularnych decyzji. Ale na tym po-, polega rządzenie y, państwem. I jeszcze raz powtórzę to, co mówię w wielu miejscach. Czas skończyć z byle jakością rządzenia i tę byle jakość rządzenia trzeba zastąpić dobrą jakością zarządzania państwem. I to rządzenie z państwem, to współrządzenie państwem musi się odbywać w pełnej symbiozie i porozumieniu z obywa-, z obywatelami. Trzeba ludzi słuchać, trzeba wysłuchiwać, jakie mają opinie. Nie może być podejmowania decyzji wbrew lokalnym społecznościom. To lokalni gospodarze, a tymi lokalnymi gospodarzami są ci wszyscy, którzy tutaj mieszkają, pracują, chcą mieszkać, chcą mieć pracę i godnie zarabiać, to oni podejmują decyzje co do przyszłości tych regionów, w których żyją, miast, w których mieszkają. Państwo musi tym miastom, tym miasteczkom i wsiom stwarzać szanse, równe szanse rozwoju. I jeszcze raz powtórzę, program, plan działania, koniec chaosu, koniec tego czasu zwijania, zamykania zakładów pracy, spółek, sprzedawania. Czas rozpocząć budowanie. Dziękuję bardzo.
Pytanie, ja odpowiem.
Jacek Kurski. I pytanie, jak pani się ustosunkuje do takich posunięć? I pytanie, czy Marcin Mastalerek ma może szansę na pracę z panią w pani kancelarii w momencie, kiedy zostanie pani premierem? I jeszcze pytanie o strefę Schengen i toczącą się dyskusję na arenie międzynarodowej o mm, ewentualne zawieszenie owej strefy. Jak pani się ustosunkuje do tego? No i czy Polska powinna zamknąć granice mm, w ochronie tak zwanej przed imigrantami? Dziękuję.
Rozmawiamy o Koszalinie.
Szanowni Państwo, ja jeżdżę po Polsce, spotykam się z ludźmi, zajmuję się dzisiaj tym, co jest najważniejsze według mnie, czyli rozmową z obywatelami, rozmową o tym, co dzisiaj w Polsce trzeba zrobić, żebyśmy wszyscy mogli normalnie żyć i każdy z Polaków miał to poczucie, że jest, żyje godnie i jest szanowany. I to jest dzisiaj moja rola, to jest moje zadanie. Jestem cały czas w drodze i dla mnie to jest ważniejsze. Ważniejsze dla mnie jest to, żeby rodzice mieli prawo decydowania o tym, czy dzieci sześcioletnie pójdą do szkoły, czy nie. Ważniejsze dla mnie jest, żeby obywatele mieli prawo decydowania co do wieku emerytalnego, czy do, co do własności lasów państwowych, czy jeszcze w wielu innych ważnych sprawach, niż to, kto jakie listy układa i jak te listy wyglądają. Dla mnie, moją drużyną, dla mnie, moją drużyną, tą drużyną najważniejszą, tą drużyną, z którą mam nadzieję i wierzę w to głęboko, będę mogła realizować program Prawa i Sprawiedliwości są Polacy. To jest moja drużyna. Jeżeli chodzi o pytanie dotyczące Marcina Mastalerka, to jest jeden z moich najbliższych współpracowników i tak zostanie. Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o kwestie związane ze strefą Schengen, w tej chwili Europa przeżywa bardzo poważny kryzys, który dotyczy podejmowania decyzji i programu również tego związanego z uchodźcami. I czas na to, ażeby poza deklaracjami i próbami takiego przeciągania w czasie rzeczywiście podjęto te decyzje, które są konieczne. To wymaga nie tylko spotkania, nie tylko podjęcia decyzji, nie tylko rozmowy, ale też pod, po, wymaga tego, żeby w tych dostrzeganiu problemu, którym niewątpliwie jest i my również widzimy i wiemy o tym i nie uciekamy od tego problemu uchodźców, ale żeby dostrzegać w tej całej dyskusji interes wszystkich państw Unii Europejskiej członkowskich. I trzeba naprawdę tutaj dużo rozwagi, bo mam wrażenie, że do tej pory nie podejmowano tych decyzji, które byłyby, miałyby rozwiązać problem, tylko próbowano działać na takiej zasadzie, że kiedy już jest problem, to szukamy gwałtownie jakichś rozwiązań. Tu jest potrzebne rozwiązania systemowe.
Dziękujemy.
Troszeczkę nawiązać do pytań, które także zadała pani koleżanka z T V N-u. Po pierwsze o Marcina Mastalerka. Czy nieobecność pana Marcina na listach wyborczych była dla pani zaskoczeniem, czy, czy to było coś, o czym pani wiedziała? To jest rzecz pierwsza. Natomiast drugie pytanie dotyczy wizyty pana prezydenta Andrzeja Dudy w Niemczech. Jak pani zdaniem ta wizyta może wpłynąć na rozwój przyszłych stosunków polsko-niemieckich?
Pozostaje i będzie jednym z moich najważniejszych współpracowników. I myślę, że tutaj sama wypowiedź pana posła Marcina Mastalerka co do tej sytuacji jest najlepszym komentarzem. Ja podtrzymuję to, co on powiedział i chcę pozostać w tej samej, w tej samej retoryce. Dzisiaj najważniejsze są sprawy Polaków, a nie to, kto jest na liście. Jeżeli chodzi o kwestie związane z wizytą pana prezydenta Andrzeja Dudy, wydaje mi się, że możemy być dzisiaj spokojni i możemy być dumni z naszego prezydenta, który ta wizyta w Niemczech, bardzo dobry klimat, bardzo dobre recenzje, bardzo dobre opinie. I myślę, że to jest też dowód na to i pokazanie, że nie trzeba straszyć Polaków i nie trzeba budować takiego napięcia, że politycy polscy nie będą reprezentowali interesu Polaków i, i Polski i nie będą słuchani, bo pan prezydent bardzo mocno podkreśla interes Polski i Polaków i jak państwo widzicie, był słuchany w Niemczech i tak trzeba postępować.
Nie zadała pani.
No, się dopchasz tam.
Gdzie dopchać?
Panie premier, damy radę nam.
Damy radę.
Pani prowadzi.
Pani premier, zapraszamy częściej do Koszalina.
Dziękuję bardzo.
Bardzo chcę
Wszystkiego dobrego,
Dziękuję,
ścisnąć
powodzenia życzę.
dziękuję bardzo.
rączkę.
Dziękuję.
Czy pani przyjedzie jeszcze do Koszalina?
No, zobaczymy jak to w kampanii, ale zobaczymy.
Ale zapraszamy, żeby to było zorganizowane. No ale bardzo proszę.
Dobrze.
A jeszcze co z województwem koszalińskim? Pan prezydent Kaczyński zawsze był.
Wiem, mamy to w programie. Wydaje mi się, że tu najlepszym rozwiązaniem jest zapytać obywateli. Niech Polacy, niech sobie tu mieszkańcy.